Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na kwiecień dla wszystkich osób spod znaku ryb. Zobaczmy, co do Was nadejdzie jeszcze w kwietniu, co ciekawego u Was się pojawi, co nowego. Zobaczmy energię główną na kwiecień. Dwa miecze. Co odchodzi do przeszłości, co się kończy w kwietniu dla Was? Cztery puchary. Co nowego w drugiej połowie kwietnia u Was się pojawia? Dziewięć monet. Jaka jest dla Was rada? Dziesiątka monet. I z jaką energią kończycie czas kwietnia? Pustelnik. Energią główną dla Was jest karta dwójki mieczy, która oznacza wybór, oznacza dwie możliwości, dwie opcje, które się pojawiają na Waszej drodze. Jesteście na jakimś rozdrożu. Kwiecień jest miesiącem, w którym zastanawiacie się nad czymś. Pojawia się jakiś problem, pojawia się jakaś sytuacja, która jest dosyć e, mm, trudna do rozwiązania dla Was. Ma przede wszystkim wymiar intelektualny albo jest związany z komunikacją. I przede wszystkim te dwa wymiary e, oddziaływują na Was w tym miesiącu. E, Raczej nie jest to kwestia zawodowa i raczej nie jest to kwestia relacji. Jest to po prostu kwestia e, czystej komunikacji, czyli na przykład nieporozumienie z kimś, nieporozumienie z kimś w pracy, nieumiejętność wyrażenia swoich emocji, swoich e, myśli. Mogą być też tutaj jakieś niejasności związane z drogą oficjalną, drogą urzędową. Coś, co ma wymiar właśnie oficjalny i urzędowy, może nie do końca być rozwiązane, tak jakbyście nie do końca mogli zobaczyć um, rozwiązanie danej sytuacji. Może być jakiś ciąg wydarzeń związanych z właśnie z urzędem, to znaczy dostajecie jakieś pisma, dostajecie, jest jakaś procedura rozpoczęta, ale nie do końca potraficie zobaczyć, jak to wszystko się rozwiąże, czego tak naprawdę oni od Was chcą, kiedy ta procedura może zostać zamknięta, ile jeszcze powiedzmy dokumentów musicie dosyłać, albo jak długo musicie czekać na to, żeby ktoś się zdecydował na jakiś krok, żeby ktoś nareszcie podjął decyzję i przybił tą pieczątkę. To też może być sytuacja, w której nie do końca potraficie znaleźć jakiś balans, równowagę w komunikacji z kimś. Może być to praca, może być to jakaś sytuacja w domu i cały czas to nieporozumienie, ten brak jasności między wami może być dosyć wyraźny. To też jest kwestia związana z wyborem, po prostu mamy dwie możliwości wyboru w naszej pracy.
Mamy dwie możliwości wyboru zaangażowania się na przykład w jakiś projekt, podjęcia się jakiegoś szkolenia. Tutaj zaczynamy czuć, że te dwie możliwości się wykluczają i musimy na coś się zdecydować. I właśnie konieczność zdecydowania się na coś będzie rzutowała na Waszą sytuację w tym miesiącu. To, co odchodzi do przeszłości, to jest um, trochę nijakość, to jest marazm, to jest zatrzymanie się emocjonalne. Do tej pory mieliście wrażenie, że nie chcecie się zaangażować w nic innego, w nic nowego. Mieliście wrażenie, że wszystko biegnie strasznie powoli, nie macie ochoty na to, żeby angażować się w coś, co teoretycznie może Wam dać pozytywne rezultaty. Natomiast jest tutaj takie znudzenie tą sytuacją, znudzenie Waszym życiem emocjonalnym, znudzenie tym wszystkim, co się dzieje wokół Was i nie do końca chęć podejmowania się nowego. W kwietniu i tutaj na, na przełomie marca i kwietnia to uczucie już od Was odeszło, to się skończyło i już nie będzie do Was wracać przez jakiś czas. Wydarzyło się coś, co Was bardzo poruszyło, co dało Wam nadzieję, co dało Wam ten impuls do działania, do zmiany perspektywy patrzenia na to, co Was otacza. W drugiej połowie kwietnia nadchodzi energia ziemska, energia dziewiątki monet i ona mówi o tym, że mm, jesteście zadowoleni z kwestii finansowych, jesteście zadowoleni z kwestii materialnych. Jest to docenienie warunków, w których się żyje, jest to docenienie warunków um, finansowych i materialnych w naszym życiu. Um, zadowolenie z tego, co udało nam się wypracować, co udało nam się zdobyć. I to jest karta, to jest energia, która przede wszystkim koncentruje się na nas samych. Ona mówi o tym, że doceniamy sami siebie, doceniamy swój własny wkład w coś, w jakiś projekt, w jakieś zadanie, doceniamy to, że zaangażowaliśmy się w coś, że udało nam się zdobyć coś, na czym nam naprawdę zależało, co było dla nas ważne, dzięki czemu dzisiaj czujemy się komfortowo, dzięki czemu czujemy się lepiej, czujemy się niezależni, czujemy, że mamy władzę nad swoim życiem, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o ten wymiar materialny. Jest to zadowolenie z tego, co udało nam się do tej pory wypracować i zdobyć. To będzie Wam towarzyszyło w drugiej połowie kwietnia. To też jest energia mówiąca o dużej chęci zadowolenia swoich potrzeb materialnych. To jest moment, w którym możecie mieć poczucie, że chcecie zrobić coś tylko dla siebie, że chcecie kupić sobie coś, że chcecie gdzieś pojechać, że chcecie um, wydać pieniądze na swoje marzenie, na swoje potrzeby, na to, czego Wy potrzebujecie, na to, co jest dla Was przyjemne, co Was relaksuje, dzięki czemu poczujecie się lepiej, dzięki czemu poczujecie się bardziej komfortowo. Trochę egoistyczna energia, z drugiej strony energia, która Was um, relaksuje, która jest dla Was komfortowa, która jest dla Was bardzo przyjemna i dzięki której Będzie Wam się łatwiej rozwijać, będzie Wam łatwiej osiągnąć nie tylko sukces, ale będzie Wam łatwiej po prostu osiągnąć tą równowagę wewnętrzną. To jest coś, czego na tą chwilę potrzebujecie. Potrzebujecie zadowolenia materialnego, zadowolenia w związku, zadowolenia połączonego z warunkami, w których przebywacie, w których żyjecie. I ta energia będzie naprawdę oddziaływać na Was w tym miesiącu. Będziecie mieć poczucie, że potrzebujecie komfortu materialnego, będzie to naprawdę Was przyciągało w drugiej połowie kwietnia. Rada dla Was to dziesiątka monet. Nie zapominajcie o jakichś zobowiązaniach, o jakichś projektach, w które są zaangażowane osoby z Waszej rodziny, Wasi najbliżsi. Dziesiątka monet to jest projekt rodzinny, to jest projekt, w które są zaangażowane osoby, na których Wam zależy, które są członkami Waszej rodziny i to może być nawoływanie Was do tego, żebyście nie zapominali o tych projektach wspólnych. Czyli na przykład staracie się kupić dom, na przykład staracie się wziąć pożyczkę, staracie się kupić coś razem, wspólnie i pracujecie na ten wspólny cel. Karty Wam mówią o tym, żebyście nie rezygnowali z tego celu, żebyście nie zapominali o tym, żebyście dopuścili inne osoby do tego Waszego projektu, zadania. To może być też sytuacja, w której Wy sami na przykład chcecie coś zrobić, chcecie być samodzielni, nie chcecie pomocy drugiej osoby, na przykład Waszego partnera albo jakiegoś członka Waszej rodziny. Ta karta mówi o tym, żeby być otwartym na pomoc ze strony Waszej rodziny, ze strony Waszych najbliższych, dlatego że dzięki temu, dzięki zaangażowaniu wspólnemu, dzięki temu, że obydwoje albo w większej grupie pracujecie na jakiś cel, uda Wam się to osiągnąć znacznie szybciej i znacznie sprawniej. Będzie to dla Was naprawdę dużo łatwiejszy cel do osiągnięcia. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was energia pustelnika. Jest to energia, w której bardzo skupiacie się na sobie i skupiacie się na swoich potrzebach, tym, tym razem potrzebach duchowych. Możecie mieć poczucie, że zależy Wam na zdobyciu, odnalezieniu, na mm, ukształtowaniu swojej ścieżki rozwoju duchowego, rozwoju wewnętrznego, rozwoju osobistego. Jest to coś naprawdę bardzo dla Was istotnego, coś bardzo kluczowego. I e, będziecie mieć poczucie, że chcecie się odizolować, że chcecie być sami, że chcecie skupić się na swoich potrzebach, chcecie skupić się na tym, co jest dla Was najważniejsze, chcecie mm, znaleźć tą drogę dłuższego rozwoju, która Was woła, która jest dla Was ważna, ale dosyć trudno jest Wam zdecydować się na coś. To mogą być różne opcje do wyboru Waszej pracy, to mogą być różne możliwości rozwoju zawodowego, to mogą być różne możliwości inwestycji, na przykład, o czym też mówi karta dziesiątki monet. Macie różne możliwości do wyboru, macie różne możliwości swojego rozwoju, o czym z kolei mówi karta dwójki mieczy. Pojawia się dużo opcji, dużo ścieżek, dużo możliwości i karta pustelnika mówi o tym, że pod koniec miesiąca będziecie potrzebowali spokoju, będziecie potrzebowali ciszy, będziecie potrzebowali czasu tylko dla siebie, co też podkreśla z kolei karta dziewiątki monet. Te dwie karty ze sobą zestawione w jednym czytaniu mówią o tym, że potrzebujecie komfortu, potrzebujecie czasu dla siebie, potrzebujecie spędzić czas sami ze sobą i zdecydować się na coś. Będzie Wam oczywiście pomagać ten komfort finansowy, komfort materialny. Będziecie mieli wrażenie, że um, zrelaksowanie się i poświęcenie się swoim własnym potrzebom będzie naprawdę Wam pomagać. Bardzo silny głos odezwie się u Was pod koniec miesiąca, pod koniec kwietnia i będzie Was wołał do tego, żebyście skupili się na sobie i żebyście skupili się na tym, czego tak naprawdę chcecie, jakiej ścieżki poszukujecie, jaka, jaka droga będzie dla Was najwłaściwsza w Waszym rozwoju, w Waszym rozwoju nie tylko zawodowym, ale też emocjonalnym, relacyjnym, czego tak naprawdę chcecie. To będzie bardzo ważny dla Was czas, przełom kwietnia i maja. Podsumowując, w tym miesiącu skupiacie się na sobie. Jest to czas, e, można powiedzieć, egoistyczny. E, z drugiej strony jest to czas, w którym przede wszystkim skupiacie się po prostu na tym, czego potrzebujecie, co jest waszą pierwszą potrzebą, co sprawi, że możecie odnaleźć swoją ścieżkę rozwoju, dzięki czemu będziecie rozwijać się lepiej, będziecie mieć łatwiejszą drogę w przyszłości. Jest to zdecydowanie się na to, co jest dla Was ważne, jaką ścieżkę obieracie, jaki rozwój jest dla Was na pierwszym miejscu. Nie ma tutaj za dużo powiedziane o emocjach, o relacjach, natomiast jest dosyć sporo powiedziane o Waszym rozwoju intelektualnym i przede wszystkim o Waszym rozwoju i komforcie materialnym i finansowym. Ten aspekt materialny i finansowy będzie dosyć ważny. Będziecie też poszukiwać właśnie swojej ścieżki, swojej drogi, swojego przeznaczenia, tego, co chcecie kontynuować przez dosyć długi czas w Waszym życiu. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.